Moim kolejnym gościem jest przewodniczący Związku Ukraińców w Polsce Mirosław Skórka. Dzień dobry.
Dzień dobry pani. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie. No ta noc, ten wieczór na pewno był dziwny dla kogoś, kto jest Ukraińcem, czuje się Ukraińcem, bo tak jak mówią niektórzy politycy, bardzo mocne to słowa, ale można i chyba trzeba ich użyć, żeby wszyscy zrozumieli, co się dzieje, że Putin rozpoczął rozbiór Ukrainy. Czy pan tak to czuje?
Putin rozpoczął rozbiór Ukrainy w 2014 roku przy takiej dosyć symbolicznej, ja bym powiedział takiej trochę cyrkowej, teatralnej reakcji Zachodu. Dlatego, że tak naprawdę od momentu, kiedy Rosja anektowała Krym, zajęła terytorium niepodległego państwa ukraińskiego, spotkają fala oburzenia, krytyki i jakieś takie dosyć enigmatyczne, słabe sankcje, które dotknęły nawet nie systemu działania państwa rosyjskiego, rosyjskiej gospodarki, ale niektórych ludzi związanych z ekipą Putina. To jest działanie, które ośmiela Putina do dalszych kroków. Putin jest w swoich obsesjach bardzo konsekwentną osobą, to znaczy jego główną obsesją jest to, że Rosja może istnieć tylko jako obszar, jako imperium, które się ciągle będzie powiększać. Niedawno powtórzył tą tezę Putina jeden z jego doradców, Surkow. Z tej tezy wynika, że rosyjskie myślenie musi być myśleniem imperialnym, bo skoro ma rozszerzać swoje terytorium, ma rozszerzać swój obszar, uściślimy, mówimy o największym państwie na świecie. Państwie, które ma terytorium zajmujące 1/6 kuli ziemskiej, a jednocześnie jest zasielone przez 130 milionów ludzi. Czyli gęstość zasiedlenia jest niewielka w stosunku do tak dużego obszaru, nieporównywalna z zasiedleniem Europy. Natomiast mówienie o tym, że jest potrzeba zwiększania obszaru czy terytorium Rosji, oznacza, że na tym obszarze, na tym terytorium, które ma być formalnie czy teoretycznie znaleźć się w Rosji, nie będzie miejsca dla innych krajów, nie będzie miejsca.
Mhm.
W tej chwili zaczyna brakować miejsca dla Ukrainy, praktycznie zabrakło miejsca dla Białorusi, za chwilę zabraknie miejsca dla Prybałtyki, a potem pamiętajmy, że w tradycji rosyjskiej Państwo rosyjskie sięgało za Częstochowę, czyli generalnie są to, jeżeli przyjmiemy logikę Putina, uzasadnione racje, żeby przyłączyć również Częstochowę do Rosji. I to nie jest śmieszne. To jest tragiczne.
Ale wczorajsze słowa... Wczorajsze słowa, które no, są szokujące, zacytuję: Ukraina nigdy nie była prawdziwym narodem, a kraj w obecnym kształcie został całkowicie stworzony przez Rosję.
Tak?
Tak mówił w orędziu prezydent Rosji.
Tak, pan pułkownik KGB Putin, obecny prezydent Rosji, ma wykształcenie historyczne oparte na podręcznikach i skryptach KGB. W 1918 roku Ukraina ogłosiła niepodległość. 100 lat temu Ukraińcy walczyli o niepodległość z Rosją bolszewicką i ją przegrali. Natomiast w tej wojnie 100 lat temu stracili ponad 100 tysięcy ludzi. To była jedna z największych ofiar o niepodległość niezrealizowaną w Europie po I wojnie światowej. My trochę w Polsce o tym wiemy, ale bardzo mało chcemy to zrozumieć. Pamiętamy o fakcie, że w 1920 roku wojska polskie i ukraińskie razem zatrzymały bolszewików przed Warszawą, ale te wojska wcześniej walczyły o Ukrainę, również z bolszewikami, również z Białą Rosją. I państwo ukraińskie nie wydarzyło się dzięki Leninowi, ani Stalinowi, ani Putinowi, ani Jelcynowi, bo państwo ukraińskie jest naturalną realizacją aspiracji narodowych Ukraińców, która już się bardzo mocno zmaterializowała 100 lat temu. I to, że w 1991 roku Ukraińcy ogłosili niepodległość, kładąc, że tak powiem, krzyż na projekcie Związku Radzieckiego i Rosji Imperialnej, jest dla Putina do dzisiaj największą traumą. Tym większą traumą, że dla świadomości rosyjskiej źródłem ich tożsamości czy ciągłości historycznej ma być Kijów. A Kijów nigdy nie był państwem rosyjskim, zawsze był państwem, Kijów nigdy nie był miastem rosyjskim, zawsze był miastem ukraińskim. Księstwo moskiewskie pojawiło się znacznie później i tradycja państwa rosyjskiego jest zbudowana wokół księstwa moskiewskiego, a nie kijowskiego. Natomiast oczywiście, żeby zbudować koncepcję Wielkiej Świętej Rusi, Kijów czy Moskwa musiała się odwołać do koncepcji Kijowa. I w tym sensie, ideowym sensie, rzeczywiście dla rosyjskich szowinistów czy rosyjskich imperialistów nie ma miejsca dla projektu Ukraina, państwa ukraińskiego. I tak samo trochę podobnie jest z myśleniem o narodzie ukraińskim. Naród ukraiński nie wziął się znikąd, bo takie rzeczy się nie dzieją. Naród ukraiński w swojej ciągłości historycznej jest narodem o tysiącletniej tradycji i kulturze. Ta tożsamość realizowała się w takim państwie jak Rzeczpospolita wielu narodów. Ta tożsamość realizowała się również pod panowaniem państwa rosyjskiego, ale to zawsze była oddzielna tożsamość i to, że pojawili się ludzie, którzy ciągle przypominali o swojej ukraińskiej tożsamości na przestrzeni tych wieków i to, że ci ludzie ciągle bronili tej własnej tożsamości, świadczy o tym, że ten naród nie wziął się, nie jest wymysłem ani Rosjan, ani, jak to twierdzi Putin, Austriaków, Polaków, kogoś innego.
Mnóstwo Ukraińców mieszka w Polsce. Mówi się, że to ponad 2 miliony. To naprawdę bardzo widoczna część naszego społeczeństwa, bo chyba każdy z nas może powiedzieć, że zna przynajmniej jednego Ukraińca. Albo jest sąsiadem, albo się jakoś tam przyjaźni, czy pracuje ze sobą. Proszę powiedzieć, bo to jest no, 2 miliony to jest bardzo duża grupa. Proszę powiedzieć, co się mówi. Pan jest przewodniczącym Związku Ukraińców w Polsce, więc pan na pewno wie, co się mówi o tej sytuacji wśród tych Ukraińców, którzy tutaj u nas mieszkają. Czy zamierzacie reagować, czy na razie no, przyglądacie się temu, co się dzieje na wschodzie?
Społeczność ukraińska w Polsce jest bardzo różnorodna. Mamy tu mniejszość narodową ukraińską, która mieszka na terytorium Polski od zawsze. I mamy też falę emigracji zarobkowej, która pojawiła się tutaj praktycznie w latach 2000, a po 2010-2014 roku. To są społeczności bardzo różne, ale społeczności, których łączy jedna rzecz, łączy ich przekonanie, że Ukraina jest ich ojczyzną, że są albo obywatelami Ukrainy, albo są Ukraińcami i jako Ukraińcy wspierają to państwo. I oczywiście dla nas wszystkich to, co się dzieje, co robi Rosja, jest powodem ogromnej trwogi. Natomiast my staramy się też bardzo jasno i wyraźnie artykułować, że racje ukraińskie, racje państwa ukraińskiego, racje narodu ukraińskiego to są w tej chwili racje całej Europy. Dlatego, że naszym problemem nie jest nawet Putin, naszym problemem jest rosyjski imperializm i naszym problemem jest zagrożenie, jakie stwarza myślenie imperialne Rosji i to, że dzisiejsi Rosjanie, dzisiejsi obywatele Rosji w zdecydowanej większości popierają Putina, tak jak w zdecydowanej większości popierali Adolfa Hitlera Niemcy w 1938, 1939, 1940, 1941 roku.
I dla Niemiec to się skończyło w 1945 roku, tak jak się skończyło.
Mhm. Ale
Natomiast dla Rosji nie wiemy, jak się skończy, to będzie też zależało od naszej determinacji, czy my powstrzymamy Putina. Dlatego staramy się zwracać uwagę na fakt, że walcząc o Ukrainę, my walczymy o Europę. I dziwi nas bardzo postawa niektórych państw europejskich, takich jak Niemcy, które w tej chwili zachowują się jak kolaborant Putina. Jak państwo, które kolaboruje z reżimem, z agresorem Ukrainy, stosując jakąś taką niezrozumiałą, miękką politykę w stosunku do rządu i do władzy, która dąży do destrukcji systemu europejskiego. To nie można inaczej nazwać, to jest po prostu kolaboracja z agresorem.
mhm. Ale, a proszę powiedzieć, bo dzisiaj w jednym z tytułów prasowych czytamy, że 15-20% obywateli kraju to opcja rosyjska. Mówię oczywiście o obywatelach Ukrainy. Opcja rosyjska, czyli ta, która nie zamierza się sprzeciwiać temu, co się dzieje. Czy słuchając słów Putina, zrobiliśmy wszystko, by pokojowo rozwiązać problem. Wierzy pan w te słowa? Czy w ogóle można mu ufać?
Jedną rzecz, której Putin nas nauczył w ostatnim czasie i od dawna nas uczy, to jest to, że jemu nie wolno wierzyć. To znaczy Putin jest kłamcą, jego ojciec jest ojcem kłamstwa i on jest dzieckiem kłamstwa.
Mhm.
On kłamie po prostu namiętnie, dlatego że w tej koncepcji rosyjskiej nie ma w ogóle miejsca naprawdę. Jest miejsce na opowieść o tym, co jest ważne dla partii. To jest takie totalne myślenie komunistyczne, gdzie partia komunistyczna decydowała, co jest prawdą, co nie jest prawdą, co jest dobre, co nie jest dobre. To samo robi Putin. Powtarza dokładnie lekcje, które odrabiał dla KGB, kiedy się tam uczył. Putin jest kłamcą i my to widzimy ciągle. Myśmy to widzieli w 2014 roku, kiedy mówił, że nie będzie aneksji Krymu, potem nagle się pojawili zielone ludziki. Parę dni temu mówił, że w ogóle nie wchodzi w grę kwestia uznania niepodległości tych tak zwanych republik. Tą niepodległość wczoraj uznał. W tym sensie mówienie, że można wierzyć słowom Putina, po prostu jest bezpodstawne. Natomiast inną kwestią jest jeszcze to.
Dziękuję bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo serdecznie. Musimy kończyć. Oczywiście na pewno w najbliższym czasie będziemy mieli okazję wielokrotnie rozmawiać, bo ten temat to nie jest temat jednego dnia. Mirosław Skórka, przewodniczący Związku Ukraińców w Polsce. Miłego dnia życzę. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.